Przed Tobą naprawdę proste zadanie. Mamy wyznaczyć granicę niewłaściwą takiej funkcji. Jak to się robi? Otóż w pierwszym etapie w liczniku w miejsce x wstawiasz zero. Nie patrz na razie na to, że tutaj jest plus. Po prostu wstaw zero. zero do kwadratu to jest zero, dodajemy trzy, otrzymujemy trzy. Następnie w mianowniku wstaw zero. I zobacz, co tutaj otrzymaliśmy. Mamy działanie, które w matematyce nie da się wykonać. Nie możemy dzielić przez zero. Ale z tego względu, że my tutaj mamy zero z plusem, to trzeba to właśnie odnotować w tym miejscu. Czyli możemy powiedzieć, że ten mianownik, jeżeli idziemy do zera z prawej strony, czyli mijamy wszystkie liczby dodatnie i dochodzimy do zera z prawej strony, jesteśmy bardzo blisko tego zera, na przykład o, jesteśmy w takiej liczbie, prawda? To mówimy, że mianownik ułamka dąży do tego zera poprzez wartości dodatnie. I my właśnie w ten sposób to zaznaczamy. Dąży do zera poprzez wartości dodatnie. I wówczas, jak otrzymujemy taki symbol trzy nad zero z plusem, no to tutaj wynik zapisujemy jako plus nieskończoność. I to wszystko. Za chwilkę w odcinkach bonusowych pokażę, jak rozwiązać przykłady od B do F.